Wielka chwila dla Polski, coś, co właśnie zmienia naszą przyszłość. Zaledwie pięć minut temu Trybunał Konstytucyjny ogłosił decyzję, która wstrząsnęła całym krajem. I to nie byle jaką decyzję. Wyrok, który może mieć ogromne konsekwencje dla naszego prawa, codziennych spraw i przyszłości politycznej. Tak, to jest przełomowy moment, który może wpłynąć na życie każdego z nas. Co dokładnie się stało i jak może to zmienić rzeczywistość, jaką znamy? Zanim przejdziemy do szczegółów, warto zastanowić się, dlaczego ten wyrok wywołuje aż taką burzę. To decyzja, która może dotyczyć spraw, które wielu z nas uznaje za pewne jak nasze prawa obywatelskie, dostęp do sprawiedliwości, a nawet kształt naszej demokracji. Zmiany, które mogą nadejść, mogą wpłynąć na twoje życie, twoją rodzinę, twoje finanse, a także twoje poczucie bezpieczeństwa. Niezależnie od tego, w jakiej jesteś grupie wiekowej, czy dopiero zaczynasz swoją drogę zawodową, czy może jesteś na emeryturze, ta decyzja może mieć znaczenie. Co oznacza ta decyzja dla ciebie? Jakie mogą być jej długoterminowe konsekwencje? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym materiale, ale uwaga, to tylko początek. Będziemy omawiać nie tylko same szczegóły wyroku, ale i jego realny wpływ na nasze życie. To czas, by zrozumieć, co się dzieje i jak można się do tego przygotować. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych informacji. Daj znać w komentarzach, co myślisz o tym wyroku, czy zaskoczył cię tak samo jak nas. Wielka chwila dla Polski. Coś, co wywołało prawdziwy wstrząs w kraju, a ty dowiadujesz się o tym teraz. Dosłownie pięć minut temu Trybunał Konstytucyjny ogłosił wyrok, który wstrząsnął Polską. Dla wielu osób ta decyzja to coś, czego się nie spodziewali. Wstrząsająca decyzja, która może mieć wpływ na nasze życie na wielu poziomach, od praw obywatelskich, przez politykę, aż po codzienne decyzje. Ale o co dokładnie chodzi w tym wyroku? Jakie mają być jego konsekwencje i co właściwie może to oznaczać dla nas wszystkich? Przedstawiając tę decyzję, musimy wrócić do korzeni, do tego, co takiego się wydarzyło w polskim sądownictwie, jakie siły się ze sobą ścierają i dlaczego ten moment jest tak przełomowy. Gdy Trybunał Konstytucyjny wydaje wyrok, ma on ogromną moc, to nie jest tylko decyzja sądowa, to coś, co wpływa na całą strukturę prawno-polityczną kraju. W tym przypadku ta decyzja ma charakter fundamentalny, wręcz historyczny. Kiedy wkraczasz w świat prawa konstytucyjnego, nie chodzi tylko o pojedynczą sprawę, chodzi o to, jak kształtuje się nasza wspólna przyszłość, jak działają nasze instytucje i jakich zasad musimy się trzymać, by nasza demokracja działała. Można powiedzieć, że Polska staje w obliczu momentu krytycznego. Przełomowy wyrok nie tylko rozstrzyga o sprawie, która dotyczy jednej z kluczowych kwestii prawnych, ale i wpływa na przyszłość naszego systemu sądownictwa oraz na to, jak postrzegamy nasze prawa obywatelskie. Przełomowy, bo dotyczy nie tylko przepisów prawa, ale i wartości, które leżą u podstaw naszej konstytucji. Jest to decyzja, która może zmienić nie tylko zasady interpretacji prawa, ale także sposób, w jaki będzie funkcjonował cały system polityczny w Polsce.
I wiesz co? Dla wielu z nas to może być moment, w którym naprawdę poczujemy, jak bardzo jesteśmy związani z tym, co dzieje się w kraju. Wszystko zaczyna się w momentach takich jak ten, kiedy coś, co wydawało się stabilne, zaczyna się zmieniać. I nie chodzi tylko o to, że zmiany te będą miały wpływ na nas bezpośrednio. Dla wielu osób, szczególnie seniorów, którzy przez lata żyli w określonym systemie, ten wyrok może być momentem, w którym trzeba będzie dostosować się do nowych zasad, do nowych warunków. To jest wyrok, który nie tylko pokazuje, jak działa system sądownictwa, ale także jak zmienia się cała struktura naszego państwa, które ma wpływ na nasze codzienne życie. Warto zwrócić uwagę na to, jak ten wyrok może wpłynąć na twoje życie, drogi widzu. Zmiany w prawie, zwłaszcza te, które dotyczą konstytucji, mają tendencję do rysowania nowych granic. Czasami są to zmiany, które w pierwszym momencie wydają się mało zauważalne, ale z czasem pokazują swoje pełne oblicze. A to, co się dzieje w Polsce, to nie tylko prawo, to także polityka, kultura i społeczeństwo. Zatem, co takiego właściwie się wydarzyło, że wyrok T K wywołał aż tak ogromne emocje? Wyrok ten jest odpowiedzią na pytanie, które w Polsce było stawiane od lat, jak interpretować zapisy konstytucji w kontekście współczesnych wyzwań. Również wyrok ten jest reakcją na rosnącą napiętą sytuację pomiędzy różnymi instytucjami państwowymi i ich interpretacjami prawa. Mówiąc prosto, chodzi o to, jak różne interpretacje prawa mogą kształtować nasze życie. I to nie jest tylko kwestia polityki. To sprawa fundamentalna dla tego, jak my, obywatele, postrzegamy nasze relacje z władzą. Zmieniając prawo, zmieniamy także sposób, w jaki postrzegamy naszą wolność i naszą odpowiedzialność wobec państwa. Czy to sprawiedliwość? A może to tylko decyzja, która ma na celu coś zupełnie innego? Warto zatem zastanowić się, co teraz będzie się działo i jak to wpłynie na nasze codzienne życie. Oczywiście, nie możemy zapomnieć o tym, że ten wyrok może również wywołać ogromne protesty. To jest decyzja, która nie tylko wpływa na to, jak będziemy postrzegać nasze prawa, ale także to, w jaki sposób rządzący mogą kształtować polityczne realia w Polsce. Może to być początek zupełnie nowego etapu, który na zawsze zmieni sposób, w jaki żyjemy. Teraz musimy przejść do tego, jak ta decyzja wpłynie na twoje życie. Pomyśl o tym, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, jak będzie wyglądać twoja codzienność, gdy wyrok Trybunału Konstytucyjnego zacznie mieć wpływ na nasze życie. A jeśli jesteś osobą starszą, to także może oznaczać zupełnie nowe wyzwania. Zmieniają się przepisy prawne, zmieniają się reguły gry, a my musimy się do tych zmian dostosować. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, warto zrozumieć, że ta decyzja ma znaczenie nie tylko w kontekście tego, co już się stało, ale także tego, co może wydarzyć się w przyszłości.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie jest tylko momentem rozstrzygnięcia jednej sprawy, to także wskazówka, jak może wyglądać przyszłość Polski. Z tego powodu warto śledzić rozwój sytuacji, bo to dopiero początek. W kolejnym materiale postaramy się przybliżyć Ci, jak mogą wyglądać najbliższe tygodnie po tym wyroku i co możemy się spodziewać w najbliższym czasie. A teraz, jeśli ten materiał Cię zainteresował, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych ważnych informacji i wciąż będziesz na bieżąco z tym, co dzieje się w Polsce i na świecie. A jeśli masz własne zdanie na temat tej decyzji, napisz w komentarzach. Jesteśmy bardzo ciekawi, co myślisz o tej przełomowej chwili dla wielu osób starszych, które przez dekady żyły w systemie, w którym teoretycznie wszystko było na swoim miejscu. Zmiany takie jak te mogą być bardzo trudne do zaakceptowania. Kiedy rządy zmieniają interpretację prawa, kiedy instytucje takie jak Trybunał Konstytucyjny podejmują decyzje, które mają wpływ na nasze codzienne życie, wszystko staje się mniej przewidywalne. Osoby starsze, które już teraz borykają się z wyzwaniami życia codziennego, mogą poczuć się przytłoczone, niepewne tego, co przyniesie przyszłość. To, co teraz stało się w Polsce, to także początek nowej ery politycznej. Jeśli spojrzymy na reakcje społeczne, zobaczymy, że nie tylko seniorzy, ale także młodsze pokolenia zaczynają dostrzegać, że coś się zmienia w sposobie, w jaki państwo zarządza prawem i porządkiem. Takie zmiany, zwłaszcza te, które dotyczą fundamentów naszej demokracji, mogą być źródłem wielkich kontrowersji. W Polsce mamy do czynienia z podziałem społecznym, który będzie musiał zostać rozwiązany, a ten wyrok może tylko zaognić napięcia. Mówiąc o tym wyroku, warto spojrzeć na to z perspektywy politycznej. Oczywiście nie jesteśmy tu po to, żeby wskazywać palcem, kto ma rację, a kto nie. Ale warto zauważyć, że w takiej chwili, kiedy polityka wkracza na scenę, a Trybunał staje się elementem większej gry, to nie jest tylko kwestia interpretacji prawa. To także kwestia tego, kto kontroluje te instytucje i jak dalece mogą one ingerować w nasze życie. Jakie są więc bezpośrednie konsekwencje tego wyroku? To pytanie, które nasuwa się każdemu, kto stara się zrozumieć, jak to może wpłynąć na nas w najbliższej przyszłości. Jednym z najistotniejszych elementów, które powinny być brane pod uwagę, jest zmiana sposobu, w jaki w Polsce traktowane będą kwestie praw obywatelskich. Jeśli Trybunał Konstytucyjny daje rządowi większą władzę w zakresie interpretacji konstytucji, to oznacza, że pewne prawa, które wydawały się nienaruszalne, mogą zostać poddane rewizji. A to może zmieniać sytuację na wielu frontach od prawa pracy, przez system opieki społecznej, po kwestie ochrony zdrowia. Ważnym punktem, który może budzić wątpliwości, jest fakt, że takie decyzje mogą prowadzić do tak zwanej płynności w naszym systemie prawnym. Oznacza to, że przepisy prawne mogą być bardziej elastyczne, ale również mniej przewidywalne. A dla starszych osób, które mają tendencję do trzymania się ustalonych reguł, takie zmiany mogą wydawać się niepokojące.
To może oznaczać, że będziemy musieli zmieniać nasze przyzwyczajenia, dostosowywać się do nowych zasad i próbować zrozumieć, co te zmiany naprawdę oznaczają w praktyce. Może się okazać, że wyrok ten będzie miał wpływ na twoje życie w sposób, którego się nie spodziewasz. I choć nie ma jednoznacznych odpowiedzi, to warto, abyśmy wszyscy byli świadomi tych zmian. Pamiętaj, że to nie tylko kwestia tego, co się dzieje teraz, ale także tego, jak będzie wyglądać nasza przyszłość. Jeśli nie będziemy na bieżąco, jeśli nie zrozumiemy tych zmian, to możemy stracić coś naprawdę ważnego. Zatem, co należy zrobić, by nie zostać w tyle? Jakie są kroki, które powinniśmy podjąć, aby w pełni rozumieć konsekwencje tego wyroku i być w stanie odpowiednio zareagować? Przede wszystkim musimy śledzić rozwój sytuacji i być aktywnymi uczestnikami tego procesu. Ważne jest, abyśmy nie bali się pytać, nie bali się wyrażać swoich opinii, bo to, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, zależy także od tego, jak aktywnie będziemy uczestniczyć w tej rozmowie. Chciałbym usłyszeć, co ty myślisz o tej sprawie. Jak widzisz ten przełomowy wyrok? Jakie masz obawy, a może nadzieje związane z tym, co się dzieje w Polsce? Podziel się swoimi myślami w komentarzach, twoje zdanie jest bardzo ważne, a ta dyskusja jest naprawdę potrzebna. Jeśli uznajesz ten materiał za wartościowy, nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, byś był na bieżąco z kolejnymi ważnymi informacjami. Wspólnie możemy lepiej zrozumieć te zmiany i na nie odpowiedzieć.